<laughs> Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku Happy Wheels. Sorry za małe taki... Tak, nieważne. <laughs> Chodzi o to, że zaczynamy kolejny, kolejny odcinek Happy Wheelsa. Sorry za początek w ogóle i tak w ogóle. Arr, kurde, muszę się ogarnąć. Jedziemy z koksem już bez zbędnego obijania. Mm, co tu mamy? Uuu, dzisiaj chyba sobie pogramy troszeczkę nietypowo, czyli zagramy w, mm, z ostatniego tygodnia, ale muszę znaleźć jakieś porządniejsze. Czy będą? Będą. Oh yeah. Dobra, dawno oczywiście nie było Happy Wheelsa, oczywiście postaram się jakoś, mm, nie wiem, może nie codziennie, ale może co dwa dni jakieś wypuszczać ostatnio, ponieważ nie mam za, za bardzo jakoś znaleźć czas. No zobaczymy, na razie e, Happy Wheels może jeszcze The Triggera, może tego dwudziestego odcinka wypuśćcie, żeby nie było, że dziewiętnasty odcin- na dziewiętnastym odcinku zakończymy. Ale dobra, mniejsza z tym, jedziemy. Battle Run Epic. O kurde, teraz zapomniałem jak co i jak. A, o, dzieciaku, o, mm, co to się dzieje? A, dobra, jeszcze ogarnę. Oh yeah, oh yeah. Ja, ja jeszcze to wygram. A, no, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie, kurwa mać. A, dead. Ej, no kurde, byłem blisko, what the fuck. Dobra, jeszcze raz, ale Boże, z tym dzieciakiem to było dziwne. Dawaj, na przednim kole, przednim kole, tak, jest! Uuu, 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 oh yeah, yeah, oh yeah, o, o. I kto tak zrobił? Kto to zrobił? Ja, ja, oh yeah, uuu, uuu. Tak jest. Nigdy mi tu tego jeszcze się nie zdarzyło. Przednim kołem jeszcze do tyłu. Ja pierdolę. Uuu. Nie wierzę. Ja pierdolę. To, to, to jeszcze tą głową wiksuję. U, takie mm, mm, mm. <laughs> Ale kurwa początek niewiarygodne, no. Fight time! Proszę bardzo, co tu będzie się działo? Fight time! Oh. Game Master. Czekaj, co się stanie? E, Kickmaster, atak dziesięć procent, damage dwanaście procent. Let the game begin. To miałem wymagającego przeciwnika. Gin! Czekaj, muszę cię jakoś zniszczyć. O! <coughs> Ej, jeszcze mi rower tańcuje. O! <laughs> Dobra, następny przeciwnik. Atak dwanaście procent, damage dwadzieścia procent. Uuu, no to... <gasps> Nie. <laughs> Kurde no. Serio musiałem zginąć w drugim. Dalej, rope swing. Eee, press... Presiona? O, ciekawe. E, hecho po łamp... Nieważne. Mm, no, to jest w jakimś innym języku. Quete, kuste, czy to jest hiszpański, czy... A może? Hello, welcome to my rope swing. Hope you like it. Mm. Dobra. Nie! Shit! Tak początek. A. Jedziemy jeszcze raz. Nie, no. Żeby mnie spierdzieli. O! Dobrze. O kurwa. Nie! O! O, niewidzialna ściana. O, a to nowość. Aha, teraz będziemy musieli czekać. Dobra. Chwyty, chwyciłem. Ja pierdzielę, jak to... A to... What the fuck? Jak to się stało? <gasps> O! <laughs> Czy ja go... Czy ja kręgosłup połamałem na pół? Ja jebie. Totalne zniszczenie. E no! Ja pierdzielę, no nie takiego początku zacząłem. No kurwa mać! E no... No ja pierdolę, no jak to nie mogę za... Z, z, mm. No kurwa! Mm. Teraz! No nie, dobra, już pierdzielę, to nie będzie już zabawy. B M X Park, proszę bardzo. Co tu będziemy robić? O, B M X! Zajebiście. O! Backflip! O, a miałem zrobić backflipa. No, zjebałem. Powtórzę. Uwaga. Backflip! Oh yeah! E, a, teraz będzie... A, nie, to chciałem zrobić. O, zrobimy znowu backflipa. Znowu backflipa. Oh yeah! Fro <laughs> O, S K P R. No, muszę to zrobić. Dobra, jeszcze raz. O, backflip, yeah. E, czekaj, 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 czekaj. Front flip down the stairs? Dobrze zrobiłem? Tak, stairs, uwaga. Front flip. O yeah, dzieciak mnie uratował. I znowu. O, mój kask. Shit. O, i front flip. Oh yeah. Jaka fajna zabawa. Gdzie teraz? O, no to mam przerąbane. O, moja ręka! E, nie, backflip! Fuck! Dobra. To się udało. A, a. I yeah! O, mm. E, no fajne, fajne, trzeba to przyznać.
Fajnie bym to ocenił, ale kurde, szkoda. Eee, nie, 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 nie. Mm, Ninja atak. Ninja! <laughs> O! O! Za dupę! Za wszystko! Kurwa, G! O! Ja pierdzielę! O! Hmm. Końcówka nie spada. <laughs> Tego dosłownie zniszczyło, dosłownie. <laughs> O. Mm. Te. Epic Kill Your Boss. Hmm. Może będzie ciekawie. E, press. Wow! Ty, dobre! Trzeba to powtórzyć. Uwaga. No. Chodź tu! Ty zginiesz! Mm. Jak to na pół to się stało, to ja nie wiem, ale kurde, jestem na Incredible. Jestem like a boss. <laughs> No ale nie będziemy walczyć za bardzo, bo muszę nagrać tyle tego. <laughs> Mm. O, Sword Throw, proszę bardzo. J B, Easy, Medium, Hard, Nice, Win. Mm. Gdzie jest win? A, czy musiałbym wszystkich... A, to takie buty, no dobra. Oh, J B, you are dead? You motherfucking dead? Oh! Zaspokoiłeś moje zapotrzebowanie. <laughs> Ale teraz pytanie, czy go wyjmę. O, no to będzie teraz problem. O! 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 Nie, dobra, nie. Musimy powtórzyć jeszcze raz. Za bardzo spieprzyłem. Mm. Dobra, ty spadaj. No, miałeś na główkę. No, może być. O! Penetrujemy dzieciaka. Uuu. Uuu. Pięknie. O, jeszcze w głowę trafił. <laughs> No, super. Zwróciłem miecz. What the fuck? O, o, o! No! No serio, znowu będziemy penetrować dziadka. Kto? Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Uuu. <laughs> Dziadka wybuchło. No serio? <laughs> O, o, o! Fuck! Jeszcze zostały mi... O! No i został mi nice. No, kurde. No, chodź tu. Uwaga. Jest. No nie, kurde, miecz mi utknął. Fuck! Eee. O, dobra. Jest. No, widzieliście, ręce się miksowa. Nie! O!
U. U. Tak, na farcie, yep. <laughs> Kurwa, niewiarygodne. Chyba mam dzisiaj zajebisty dzień. Dobra, co dalej? <clears throat> Jack Step and no, no. Back fell? Ball fall? O, ball fall, proszę bardzo. Z pogo jumpem, no to bitch please. O, stary motyw ballflowa, proszę bardzo, takie. No kurde, serio, trzy piłki już mi utknęły. A, no to już mam przerobane. Żebym nie wybuchnął, kurde. E! You spin me right round, baby, right round. You say, baby, baby, right now, right now. Kurwa, no piłem mi się kręcą nawet. O kurde, aż takie bansowanie. Mm, mm. No kurde, piłki mi utknęły, no nie mam szans. Chociaż zobaczymy, no. Kurwa. O, dobra, jest beach. O, yeah. Heart. Mm, dobrze. What? Dopuskus? Hmm. Pierwsze słyszę. Może to jakiś mega heart. Mm. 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 Kurwa, no. Mm. Yeah. No nie wiem, szczerze już koniec. O, przeszliśmy teraz do Pogo Jumpa. Mm. Where's the plane to universe? Terrible. Oh yeah. Czemu wszystko mi automatycznie to robi? Ale dobra. Przelatujemy. Kurde, miał być noob. O. Yep. Okej. Proszę bardzo. O, teraz good. Mm. What? Nie, ale bym spierdzielił. O, no, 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 no. Dobrze. Jeszcze może uda... O, nie, kurwa, miałem skoczyć na to. Dobra, trzeba się skupić. Oh yeah. No i znowu Tubuskus PewDiePie. O, o, o. Dobra, inaczej. No. Stój. I teraz. Nie za bardzo. Kurde. Motyw drz-, nie może nie dżdżownicy, tylko przejście. No. O, dobrze. <gasps> Kurwa, no nie. O, serio. I takie facepalm, kurde, gdyby było, ale chyba nie będę się tym bawił. Ja pierdzielę. Eee, rope swing. Był rope swing? Tak by the way? Tak, był chyba. Nie, to był surf rope. Nie, nie było rope swinga. Chociaż, nie wiem, kurde, mniejsza z tym. A nie, był tylko, a dobra. Skoro już o tym mówimy. O, no serio, już na początek rękę. Nie. Fuck. Replay. Nie, kurwa! No super, niewiarygodne. O. O. No, what? Mm.
Shit. No. No kurde jeba... No to miał leżak. <laughs> Nie no. No! Nie, dobra, ostatnia próba, kurde. Jak tego nie zrobię, to już nie wiem. O! Teraz się udało. Oh yeah. Kurde, co to jest? Yy... Dżunglista jaki? <gasps> Moje ręce! Nie mam szans już. Nie. O, może tak! Jest! Kurde, nie wierzę. Ja pierdzielę. Nie, no kurde. To był fart. Dzisiaj dzień farta. Ale epic. Eee, jak tam jest? A, jeszcze czas mamy spokojnie. Fatality Football. Uuu. A potem wrócimy potem do Awesome Curse, ale to za chwilkę. Co tu mamy? Eee, zaraz, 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 co? Hold space when, when more space to shot. Aha, czyli ja... O kurwa. To takie będzie. Kurde, co to było? Kurde, ja pierdolę. O kurwa. O, jeszcze ten gościu w pracy jak się balansuje. O kurwa. Ja pierdzielę. Awesome Curse H D trzy D. Co tu będzie? Uuu. Mm. Welcome to Obstacle? Już zrozumiałem, obs obstacie czy coś. No dobra, jedźmy. O, to takie buty. O je. O, nie, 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 nie. Widzę, że to trochę trzeba pomyśleć. Eee, please wait. O, to tutaj do nas przyleci. Sorry ludziska za małe wcięcie, ale... No, nagrywam z Camtasia Studio osiem i e, wyświetliło mi informacja, że brakowało wolnego miejsca na dysku, więc e, przez ten czas e, zrobiłem kilka innych rzeczy. Czyli zrobiłem trochę jedzenia, trochę tam z... E, pozapisywałem pliki w ogóle. <clears throat> E, no i przez ten czas pousuwałem kilka zbędnych plików, które na pewno mi się teraz nie przydadzą. No i co? Wracamy do naszej zabawy. Eee, a właśnie jeszcze jedna rzecz. A! Kurde, zapomniałem dwóch ważnych rzeczy. Pierwsza, przycisnąć sobie, żeby nie za bardzo dobrze, głośno słyszał ten dźwięk. A druga, żeby się skupić. Kurde, Boże. Teraz będzie w porządku. Yy, teraz chyba teraz zrobimy tak. O, dobra, poczekamy. Właśnie wtedy tutaj zakończyliśmy naszą zabawę. Mm, no wiem, że muszę czekać, kurde, wiem, ale niech tu przyleci, kurwa.
Nie, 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 nie! O Jezu! Życie takie krawiecik! Nie! Fuck! Jak zlamiłem, no nie. Dobra, żeby nie było za długo tego, przejdziemy do następnej mapy. Eee, glass break? No dobra, niech będzie glass break, żeby nie było. Welcome to glass break, very easy. No bitch. Eee, zaraz, jak to... Nie, kurde, nie to chciałem. Czy on... Aha. Motyw miziania, tak, słyszałem o to takie. Mm, mm. Kurde, ale to jest epickie, dosłownie usiadł i teraz sobie... No tak, zmienił sobie teraz pozycję i teraz sobie... Kurde, normalnie cięcią. <laughs> Kurde, jak, jak się zmieniało? Zaraz, jak się zmieniało? Na dzieciaka? Nieważne. Nie będę się za bardzo skupiał na dzieciaku, ale bym z chęcią go wywalił z tego, bo to taki zbędny balast. Hard! Uuu. Teraz very hard. Uuu, no to mam wyzwanie. Uuu, tu, tu jest awesome. O, nie ma tak. Mm, dobrze. Nie ma czegoś takiego, że dla mnie jest coś epic. Ja już tu awsa zrobiłem to i miałem epic nie zrobić. Uwaga. O, Ech, dzieciaku, już zginiesz najwyżej. Siła mojego roweru razy moje ciało równa się. Fuck yeah! Mm. <laughs> No to jazda! Ooo, no dobra, jeszcze raz. Mm. Dobrze. <laughs> I co? No i co? Coś ty myślał? O Jezu, co teraz? O Jezu, kurde, moja postać, normal, co tu się dzieje? Hard. Mm, very hard. Mm, główka. Oj, miała być główeczka. <laughs> Co z moim głosem? Fuck. A, dobra, co możemy teraz zrobić? Mm. Oh, the banana peel. Ciekawe, co to się będzie działo. What? What a love that the time for my park. Jeżeli to słyszeliście, to wiecie, o co chodzi.
Kurwa, co to było? Eee, Zombie Defender dwa tysiące. O, co to będzie? O, Jezu, serio? Nie, dobra, nie, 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 bo to już trochę się robi nudne. Hmm, coś jakiegoś dobrego. Impossible Harpoon. O, o, mogę coś wymienić. Dajcie kotu. Mikołaja. O. Mariusz, kurwa, co tu robisz, kurwa? Mm, o. Mariusz. Kurwa, nawet twoją głowę zabrali. Niewiarygodne. Nie pomagasz mi, Mariusz. Kurwa. Nudne. Chciałem Mariusza, kurde, nic z tego nie wyszło. Yy, wiem, że za dużo Mariusza tam wyczytałem w jednym komentarzu, że coś tam było od T-Volta i w ogóle. Ale mam takiego jednego znajomego, który ma na imię Mariusz i obiecałem, obiecałem, że jak będę grał Mikołaja w Happy Wheels, to oczywiście będę wymawiał jego imię. No to sorry bro. Eee, co to jeszcze? Surfrow? A, niech będzie Surfrow. Uuu, o, mm, o, milion, kurwa. O, widzę, że przy trzy tysiące jest troszeczkę ciekawiej. Yy, o! Kurwa, pięćdziesiąt na początek. dwa tysiące! trzy, cztery. Uuu, kurde, tylko że... A może i jednak? <laughs> Dobra, jedziemy. Jak na razie jeszcze ani razu... Kurwa! Ani razu nie spieprzy... O kurde, tam się co działo. O kurwa. No. Ach. No ja pierdzielę, no. O! Fuck. Ja muszę... Kurde, jak jeżeli... No to już nie ma zabawy. Jezu, te ręce. Kurde, jeżeli to słyszycie, to kurde pierdzielę to, no. Fuck. Co tu jeszcze mamy? Magi Jet. Ciekawe, co tu będzie. Space Control. Uuu, penetration dzieciaka. Ale nie, dobra, to było słabe. Nic dużo się nie działo. dziewięćdziesiąt dziewięć procent impossible? No ja się przekonamy. Chcę Mikołaja. Ja pierdzielę, co to było?
Nie. Eee, dobra, może na zakończenie jeszcze Survive the Attacks. Nie no, po prostu już nie mam. Nie wiem, kogoś innego. Mm, welcome to... Ta zajebisty głos, co nie? Survive the Attacks. Level one. The switch fag difficulty so easy a caveman could eat. No man, the... No nie no. A, what? YOLO! <laughs> E, level dwa. E, co? E, the knife man difficulty easy. Bitch please. Oh, I co? Got out to sleep? E, czy... Oh yeah. Nie! <laughs> Fuck. Dobra, ludziska, dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli oczywiście wam się spodobało, to oczywiście łapka w górę, komentujcie, lajkujcie. A ja się zabieram za montowanie i... A w sumie nie, będę montował troszeczkę później, ponieważ teraz lecę na basen, tak. Także dzięki wielkie, na razie. Fuck.